Salon Polityczny.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Kosicz, a gościem Salonu Politycznego jest dzisiaj Krzysztof Piątkowski, wiceprezydent Łodzi. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa.
Dzisiaj obchodzimy 225. rocznicę Konstytucji 3 maja. Data ważna zarówno dla Polski, jak i dla Litwy. Tutaj trwają obchody właściwie przez cały weekend. Jak się pan czuje tutaj właśnie symbolicznie na Litwie, obchodząc tą datę?
Po raz pierwszy to bardzo ważne święto dla wszystkich Polaków i jak się upewniłem, ważne również dla Litwinów w Wilnie. To jest wyjątkowe święto i wyjątkowe miejsce. Łączy nas przecież tak wiele. Święto rzeczywiście niezwykłe. Gdybym nie był dzisiaj w Wilnie, to najprawdopodobniej w Łodzi z całą rodziną stalibyśmy pod katedrą na ulicy Piotrkowskiej i cieszyli tym się świętem razem i razem je przeżywali.
Święto świadczy o współpracy państw polskiego i litewskiego. Jest też współpraca na szczeblu samorządowym. Wilno jest miastem partnerskim Łodzi, tak?
To prawda, od lat jesteśmy miastem partnerskim stolicy Litwy, Wilna. Te relacje rozwijają się w sposób taki, że myślę, że jest to pewnym potencjałem i pewną szansą na to, żeby poznać się coraz lepiej. Łódź jest trochę daleko, ale jednocześnie bardzo blisko Wilna. Ja muszę przyznać, że mam nadzieję, że to moje dzisiejsze spotkanie z Wilnem sprawi, że te kontakty staną się jeszcze bardziej intensywne. Trochę nam brakuje Wilna na ulicach Łodzi. Chętnie widzielibyśmy mieszkańców tego cudownego, pięknego miasta częściej odwiedzających nasze miasto. Mam nadzieję, że dopracujemy się pewnych rozwiązań, które pozwolą na to, żeby jeszcze częściej znakomici łódzcy artyści, absolwenci łódzkich szkół artystycznych mogli tutaj pokazywać swoje dzieła i też zapraszamy do Łodzi.
O tym, co warto zobaczyć w Łodzi, porozmawiamy jeszcze za chwilę, ale też, jak się okazuje, nasze miasta mają wspólną historię. Na przykład Łódź jest jednym z takich ośrodków, do których ekspatriowano Polaków z Kresów. Czy ten fakt istnieje jakoś w świadomości, w historii Łodzi?
Oczywiście dzięki działalności wspólnoty polskiej w Łodzi, którą kieruje pani Maria Piotrowicz, te relacje w tym zakresie są ciągle przypominane i dzieją się, więc łodzianie mają świadomość tych licznych związków i tych różnych, trudnych, ale też wielkich momentów, które połączyły historię Łodzi i Wilna.
Powiem szczerze, że ja miałam do wczoraj przynajmniej luki w wykształceniu i dopiero się dowiedziałam, że do Łodzi po wojnie przyjechała część profesorów Uniwersytetu Stefana Batorego. Oni założyli Uniwersytet Medyczny w Łodzi, Bibliotekę Uniwersytetu Łódzkiego, Łódzką Palmiarnię. Do Łodzi przeniósł się Teatr Lutnia. Działa tam obecnie Towarzystwo Miłośników Ziemi Wileńskiej już od ponad 30 lat. U jezuitów jest kopia autentycznych rozmiarów obrazu Matki Boskiej Ostrobramskiej.
Szczerze powiem, że nawet w Wilnie te fakty są czasami nieznane.
To prawda.
Czy są znane w Łodzi właśnie? Czy istnieją jakby wystarczająco w tym kontekście świadomości miejskiej?
Znaczy to dzisiaj jest tak, że jeżeli przeciętny łodzianin odwiedza teatr muzyczny, to myśli o jego 70-letniej historii, bo w teatr muzyczny wszyscy myślą, powstał jak inne w roku 1945, tuż po zakończeniu II wojny światowej. Tymczasem to jest teatr, który nawiązuje swoją historią właśnie do wspomnianej przez pani Lutni. Mało łodzian wie o tym, że ta historia jest znacznie dłuższa. To rzeczywiście działo się w taki sposób przede wszystkim dlatego, że wszyscy to wiemy, Warszawa została zrujnowana doszczętnie. Gruz na gruzach przysypał wszystkie instytucje i dlatego Łódź stała się takim naturalnym zapleczem. Przez moment myślano również stolicą Polski. Szczęście tak się nie stało. Warszawa jest naszą stolicą, ale rzeczywiście wszystkie instytucje, ważne instytucje, szczególnie instytucje kulturalne i również akademickie przeniosły się na te lata do Łodzi. Część z nich oczywiście pozostała, część potem rozpierzchła się, niektóre instytucje wróciły do Warszawy, ale Łódź była w tych latach powojennych mekką akademików i ludzi kultury.
Czyli to, co nas może przyciągać do Łodzi, to ten kontekst historyczny, ale nie tylko, ponieważ Łódź się odradza, jest dynamicznym miastem. Co warto tam zobaczyć dzisiaj i dlaczego warto się tam wybrać?
Łódź jest miastem rozwijającym się rzeczywiście dynamicznie, z aspiracjami, żeby być metropolią atrakcyjną nie tylko dla mieszkańców, ale również turystów. Przede wszystkim coraz łatwiej do Łodzi dojechać. Mamy piękną autostradę, która prowadzi do samej Łodzi. Z samej Warszawy można dojechać zaledwie w ciągu godziny, zatem szybciej z Wilna. Jesteśmy tuż przed otworzeniem największego w tej części Europy dworca. Łódź Fabryczna to już nie jest stary dworzec pamiętający czasy kolei warszawsko-wiedeńskiej, ale nowoczesny dworzec, węzeł multimodalny. I na dodatek położony w pięknym miejscu, bo tuż obok znajduje się historyczna elektrociepłownia, która zamieniła się w Łódzką Instytucję Kultury. Powstało tam Narodowe Centrum Kultury Filmowej, a obok tworzone jest najnowocześniejsze i największe w Polsce Centrum Nauki i Techniki. Już za chwilę zamiast do Warszawskiego Centrum Nauki i Techniki Kopernik będzie warto pojechać do Łodzi. Łódź jest miastem bardzo nietypowym, niepowtarzalnym. Przecież wiemy o tym, że chociaż prawa miejskie w 1423 nadał naszemu miastu król Władysław Jagiełło, to tak naprawdę wielka przemysłowa Łódź powstała w XIX wieku. Jeszcze w latach 20. XIX wieku mieszkało w Łodzi 800 mieszkańców, a już 50 lat później była półmilionową metropolią. To taki rozwój jak amerykańskich miast, na przykład Chicago. Żadne inne miasto w takim tempie się nie rozwijało. I to sprawiło, że miasto jest niezwykłe i niepowtarzalne i nie ma drugiego takiego na świecie.
Fabryki wybudowane z ogromnym pietyzmem, projektowane przez najwybitniejszych architektów. Nikt w świecie nie projektował fabryk z takim pietyzmem jak te łódzkie. Obok pałace, niektóre z nich tak piękne, że porównywane są do Luwru. Piękne kamienice, które przetrwały wojnę. Proszę sobie wyobrazić, że na tej podstawie można też pomyśleć, jak wyglądała Warszawa, bo przecież nie ma XIX-wiecznej Warszawy. A Łódź jest cała XIX-wieczna. To jest niespotykane gdziekolwiek indziej. Można poczuć tę atmosferę XIX wieku. Ciągle jeszcze nad krajobrazem, chociaż już nie w takim stopniu, dominują kominy. Łódź jest ciągle jeszcze podobna do tej pokazanej w filmie Mistrza Wajdy Ziemia obiecana. Taka właśnie.
Ale teraz Łódź także szykuje się do wielkiego wyzwania. Będzie kandydowała w połowie roku, ma być gotowy wniosek, tak, do kandydowania do organizacji Expo w 2022 roku. I z tym między innymi była też związana pana wizyta na Litwie.
To prawda, duża przyjemność móc rozmawiać na ten temat z naszymi partnerami litewskimi i przekonywać ich do tego, żeby poparli projekt polegający na tym, że w Łodzi odbędzie się Światowa Wystawa Expo. To niezwykłe wydarzenie, bardzo ważne, myślę, że również dla Polaków i dla Litwinów mieszkających tutaj w Wilnie i na terenie całej Litwy, bo przede wszystkim pamiętajmy o tym, nigdy światowa wystawa i również międzynarodowa światowa Expo nie odbyła się w tej części Europy. A mamy blisko do siebie, więc w naturalny sposób możemy razem wspólnie promować swoje doświadczenia. Ta wystawa Expo miała być w całości poświęcona rewitalizacji, czyli temu zagadnieniu, w którym pomału Łódź staje się ekspertem, bo my dobrze radzimy sobie z rewitalizacją, uczymy się tego, myślimy o rewitalizacji nie tylko w taki sposób, że to są remonty pięknych pałaców, fabryk, takich obiektów postindustrialnych, o które jeszcze do niedawna nikt nie dbał, ale również rewitalizacja pojmowana w sposób społeczny, czyli to w jaki sposób polepszyć życie mieszkańcom. Myślę, że to jest temat ważny dla wszystkich miast, tym bardziej, że coraz więcej ludzi na świecie mieszka właśnie w miastach. Temat bardzo atrakcyjny również dla Litwinów, dla mieszkańców Wilna, którzy też zmagają się z pewnymi problemami związanymi z rewitalizacją. W Łodzi w roku 2022 możemy wspólnie chwalić się swoimi osiągnięciami.
A czego konkretnie może dotyczyć ta współpraca? Jakiego wsparcia ze strony litewskiej oczekujecie?
No, na razie poparcia w głosowaniu. Pani słusznie powiedziała o tym, że w okolicach czerwca my zgłosimy się, to znaczy rząd zgłosi Łódź jako oficjalnego kandydata, żeby właśnie w Łodzi odbyła się ta rewitalizacja, ale pół roku później w Paryżu komisarze z 168 państw, w tym również komisarz litewski, będą musieli wybrać, czy Expo odbędzie się na przykład w 2022 w Łodzi, czy być może w innym kraju, na terenie innego kontynentu. Wtedy mamy nadzieję na głos Litwy i litewskiego komisarza, bo jest ogromna szansa, żeby o tych ważnych sprawach mówić właśnie w Łodzi w roku 2022.
Wspomniał pan, że jest już nie po raz pierwszy w Wilnie. Jak się pan tutaj czuje? Jakie pan ma wrażenia z tych wizyt?
Wilno jest czarującym, cudownym miastem. To wielka przyjemność spacerować po ulicach miasta. Ciągle je odkrywam na nowo, być może dlatego, że za każdym razem jestem tylko przez chwilę i chciałbym pobyć tutaj dłużej, poczuć się trochę jak mieszkaniec tego miasta. Zazdroszczę wszystkim mieszkańcom Wilna, że mogą cały dzień spędzać w takim pięknym otoczeniu historycznym, ważnym, ale też bardzo przyjaznym i bardzo czystym i zielonym i ukwieconym mieście. To zwraca na siebie uwagę. Także gratuluję wszystkim mieszkańcom Wilna, pięknego miasta, pięknego miejsca do życia.
Wspomniał pan, że Litwini mogliby się uczyć niektórych rozwiązań z doświadczenia Łodzi. Czy jest coś takiego, co tutaj obserwując, chciałby pan przenieść z gruntu wileńskiego na łódzki?
Wspomniałem, ale zawsze mam świadomość o tym, że to działa również odwrotnie. To niewątpliwie jest tak, że wszyscy możemy się uczyć i podglądać i to jest piękne i to jest cudowne. I tutaj spacerując po Łodzi jako osoba, która współzarządza Łodzią, również podglądam różne ciekawe rozwiązania, zaglądam. Przede wszystkim zadziwia mnie ta niezwykła dbałość o czystość w waszym mieście. Przyglądam się też, w jaki sposób rewitalizujecie swoje obiekty. One się trochę różnią od naszych łódzkich obiektów architektonicznych. Wilno jest trochę inne i to jakby naturalne, więc trzeba inaczej dbać o tę architekturę. Myślę, że tak naprawdę możemy się wymieniać doświadczeniami w bardzo wielu sprawach.
Powracając jeszcze do tego, od czego zaczęliśmy właściwie, współpracy Wilna i Łodzi, czy w najbliższym czasie możemy oczekiwać już jakichś działań, projektów właśnie tej wymiany, chociażby kulturowej, czy jakiejkolwiek innej?
Znaczy ja mam nadzieję, że niezależnie od tego, czy Łódź będzie bić się o to, żeby było miejscem wystawy, Łódź z Wilnem współpracować będzie tak jak do tej pory, a nawet jeszcze bardziej intensywnie, bo myślę, że w tym pierwszym zdaniu wyczuliście Państwo pewien niedosyt. Ja chciałbym, żeby ta współpraca była zdecydowanie bardziej intensywna, tym bardziej, że no jesteśmy dużymi ośrodkami miejskimi i tych rzeczy, które dzieje się w naszych miastach, jest bardzo wiele. Ale w sprawie Expo nasza promocja zacznie się tuż po tym, kiedy rząd polski zgłosi Łódź jako oficjalnego kandydata. To się wydarzy niedługo. Przypuszczam, że w Paryżu w czerwcu tego roku i od tego momentu będziemy intensywnie przekonywać do swojej kandydatury. To będzie okazja, pewien impuls do tego, żeby być może pojawić się z jakąś interesującą wystawą w Wilnie. Już teraz Państwa wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do oglądania Łodzi w Łodzi, ale również Łodzi w Wilnie. Postaramy się, żeby to było atrakcyjne dla wszystkich mieszkańców tego pięknego miasta.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Salonu Politycznego był Krzysztof Piątkowski, wiceprezydent Łodzi.
Dziękuję.